Siemanko, siemanko, Michał z tej strony moneymakesmoney, witam serdecznie na kanale. Dzisiaj nie będziemy się zajmować stricte krypto, ale bardziej dywersyfikacją, bo chciałbym Wam pokazać platformę, gdzie kupuję akcje różnych spółek. I oczywiście będę miał dla Was mały bonusik. Intro. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić na platformę Trading 212. Jest to platforma, gdzie możemy skupować sobie spółki. Tutaj możemy sobie wejść w moje portfolio. Tak jak widać, ja używam tak zwanego diagramu. Tutaj są wszystkie spółki, które skupuję. I moje konto jest podłączone właśnie pod diagram. Ten diagram można sobie ustawić na opcję Auto Invest, czyli na przykład co miesiąc, tak jak ja mam, drugiego dnia miesiąca zawsze wpływa tu kwota $100 i wykupuję właśnie spółki z tego diagramu. Po 10 latach inwestowania w ten sposób będę miał 17 089 dolarów, czyli mniej więcej zarobię 7,5% rocznie. No, nie jest to krypto, wiem, ale zawsze jest to jakiś sposób na dywersyfikację, tym bardziej, że ta właśnie platforma za rejestrację i KYC za minimum depozytu, czyli za $1, rozdaje darmowe akcje spółek, które są warte maksymalnie 100 dolarów. Maksymalnie 100 dolarów, czyli nie znaczy, że dostaniecie akcję za 100 dolarów, ale możecie dostać za 2 dolary lub za 5, lub za 20, lub za 50, 70, 90, 99 nawet może. Ja wcześniej tutaj sobie kupowałem Gazprom właśnie z tych akcji, bo te akcje bonusowe są rozdawane cyklicznie. W tym momencie akurat w moim kraju, w Norwegii, jest ta promocja, ale nie gwarantuję Wam, że w Polsce lub gdziekolwiek indziej będzie również to dostępne, więc sprawdźcie proszę dwa razy, bo nie wiem, nie jestem pewien, czy u Was tą akcję, ten bonus Wam zaliczy. Możliwe, że darmowe akcje są tylko na Skandynawię. Wejdźmy sobie tutaj. To jest mój kod, który musicie skopiować lub musicie użyć mojego linku referencyjnego. Bez tego kodu lub bez linku nie dostaniecie tej akcji. Link oczywiście będzie w opisie. Nawet jeśli macie już konto, to możecie sobie skopiować ten kod i tutaj jak otworzycie sobie to menu, to tutaj są kody promocyjne i tutaj musicie ten kod właśnie wpisać. Więc jest to inwestowanie w spółki na automacie, bo w sumie nawet nie wiem, kiedy tutaj Mi się uzbierało te 467 dolarków. Są tutaj różne diagramy. Można również stworzyć swój własny diagram. Dajemy Add Instruments i tutaj możemy sobie wybrać. Ja akurat korzystam z takiego, którego mamy stworzonego ekipowo. Jeśli byście chcieli również z niego skorzystać, to dajcie znać, wyślę Wam link. Mamy tutaj różne spółki w tym diagramie i wszystkie z tych spółek są to spółki dywidendowe. Więc raz na jakiś czas, zwykle jest to raz na kwartał, spływają nam tu odsetki po prostu z tych akcji. Jak dla mnie jest to sposób na dywersyfikację. Nie można przecież 100% swojego sianka trzymać w krypto, także trzeba dywersyfikować również na inne rynki. Nie jest to porada inwestycyjna oczywiście, możecie się tylko tutaj zarejestrować, wziąć sobie swoją darmową akcję, później ją sprzedać i wysłać pieniądze z powrotem na konto. Nie musicie kompletnie tutaj niczego inwestować. Ja inwestuję na automacie i tutaj możecie sobie zobaczyć, że macie spółki ze Stanów, macie spółki z UK, mamy również ETF-y, czyli zbiory tych właśnie spółek, które były tutaj wymienione. To są takie koszyczki jakby. Możemy sobie tutaj przeglądać różne informacje związane z rynkiem. Mamy kalendarz, mamy również wideo poświęcone inwestowaniu, właśnie stworzone przez platformę Trading 212. Jak dla mnie całkiem spoko opcja, tym bardziej, że rozdają jakieś bonusowe akcje, także bonusowe sianko zawsze na propsie. To by było na tyle, dzięki wielkie, łapka w górę, komentarz dla zasięgów, siemanko, pozdrówki, yo!
Money makes money, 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 money makes money.